Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj makijaż twarzy jest, nie ma oczu, znaczy paletka. I teraz na początku byłam w Rossmannie i no troszeczkę się zaskoczyłam, ponieważ Rossmann, a właściwie Lovely, które jest w Rossmannie, wypuściło nowe paletki. Z tej serii małych dziewiąteczek Surprise Me z tego. I teraz tak, sprawdziłam na stronie Rossmanna, są dwie nowości. Jedna to jest ta, którą właśnie posiadam, nazywa się Fairy Tale. Druga, której w ogóle nie widziałam w Rossmannie, nazywa się Energy Kick. Proszę. Obydwie są za 26,99, czyli 27 bez grosika. I teraz tak. Właściwie to nawet ja nią nie zauważyłam. Zauważył mój mąż, bo zobaczył tu, że jest new, bo byłam z mężem. Dobra, nieistotne. W każdym razie znalazłam tylko tą. Tej drugiej nie było. Powiem Wam, że kolorki są bardzo fajne. Naprawdę bardzo fajne. Zaskoczyło mnie to, że są tylko dwa błyski, reszta to są maty. Nie ma tutaj ani jakiegoś bardzo ciemnego koloru, nie ma tutaj beżowego. To mi akurat nie przeszkadza. Beżowy mogę sobie zużyć z jakiejś innej paletki, czy chociażby puder. I nie ma problemu. Nie jest to moja w sumie kolorystyka, ale mówię, kurczę, a może spróbuję? Może się nawrócę na takie kolory, że jednak. Więc wzięłam. Zaczynamy od swatchy. Jak widzicie, tutaj nie ma żadnych podpisanych cieni. Z tyłu też nic nie ma takiego. Aha, tu jest łącznie 6 gram, na zużycie 12 miesięcy. No. Okej, dobra, dajemy. I tak jak jest paletka, po 3. Ciach. I teraz. Samo pierwsze, nie patrzyłam wcześniej, tylko tam troszeczkę spojrzałam. No, wygląda ładnie. Dobra, następne. Trochę pod palcami mam wrażenie, że te matowe są suche. No, ten słabiutki, ale on jest jasny.
I jeszcze ostatni rządek. Ten ostatni zielonkawy, który tu jest, bardzo mnie ciekawi, jak będzie na oku wyglądał. Oj, bardzo. A właśnie, a te, zobaczcie, jak ładnie wygląda. Te brokaciki, właściwie, bo to właśnie, diabli wiedzą, to tak jakby był taki bardzo delikatny brokat sprasowany. Dają taflę. No, te brokaty bardzo fajne, fajne są, naprawdę fajne. Podoba mi się. Tylko no, zobaczcie, ten fiolet bardzo słabiutko wyszedł tutaj. I okej, dobra, to zaczynamy. I tak sobie pomyślałam, dzisiaj poeksperymentuję, zrobię, nigdzie nie wychodzę, więc jedno oko będzie inne, drugie inne będzie. A co tam? I teraz od czego by tu zacząć? Zacznę od tego w załamaniu. Nigdy takich nie robię kolorków. Ale co tam? To tylko makijaż. Nie wyjdzie, to zmyję. Kurde. Dobra, jeszcze jedną tą porcyjkę. Na pędzel ładnie się nakłada. Osypywania nie widzę. To był ten kolorek. Oj, znowu. Ten kolorek. Nie widać. Ale tu nałóżmy. No nie, no nie jest źle. Nie jest źle. Powieka przebija, ale tragedii nie ma. Do rozcierania moim zdaniem będzie ok. Znaczy do takiego do załamania. Teraz tak. Weźmy ten na zewnętrzny kącik. <clears throat> O, ładny kolor. Śliczny kolor.
Oj, ładnie się łączą ze sobą. Ten jeden z drugim bardzo ładnie się połączył. No, elegancko. Jaki by wziąć tutaj następny? Wziąć, przepraszam. Dobra, to jeszcze innymi pobawimy się tak. Teraz wezmę tego. Zobaczymy, czy da radę go pędzelkiem. No, nałożył się. A teraz czy się przełoży? No nie. Oj. Ciężko. Dobrze, spróbujemy palcem. O, widzicie? O kurde! Jaki piękny. No przepiękny. Zobaczcie. No, a odrobinkę się osypało, ale dużą ilość nakładałam. Pędzelek, pędzelek, żeby to zmieść. Aj, trochę się dostało. A, trudno. Okej. Podoba mi się ten bardzo, bardzo, bardzo. Nie moja kolorystyka, to znaczy inaczej. Rzadko kiedy się maluje taką kolorystykę, ale teraz mi się podoba. Ale dobrze, teraz zrobimy dolną powiekę od razu. I teraz, żeby coś innego użyć, no to użyjemy tego koloru. Tragedii nie ma, ale tyłka też nie urywa. Ok. I teraz ten na wewnętrzny na dole. O ten. Wiecie, one są takie, w palecie są bardziej żywe. Tutaj się wydają mniej, ale muszę przyznać, że ładnie jeden w drugi przechodzi. Elegancko się, naprawdę elegancko się rozcierają i elegancko nie ma tych granic. No zobaczcie, jak fajnie.
No. Dobrze, później już dokończę tam linię rzęs, wymaluję. Teraz zajmiemy się drugim okiem. I teraz skoro to było na wewnętrznym, tak? Nie. To było. Czy to... <gasps> Jeny, ja już się mylę. Teraz weźmiemy po prostu, tego na pewno nie korzystaliśmy, ten weźmiemy tutaj na drugie oko. Znaczy, jeny, ale zakręcona jestem. Teraz tutaj we fioletach. Na początku sapię, a później jestem w sumie zadowolona, nie? <laughs> Szczerze, poprzednio brałam w załamanie ten. Ten brałam. Lepiej się rozprowadzał niż ten, co teraz. Tak bardziej równo. Ale też tragedii nie ma. Nie jest źle. Dobrze, od góry troszeczkę rozetrzeć. Teraz, dobra, oczyśćmy ten pędzelek, mój ulubiony. I wypadałoby, że ten weźmiemy na zewnętrzny. No elegancko, no kurde. Ale nie żałuję. Tamta druga paletka, co prawda, już totalnie nie jest w mojej kolorystyce, no bo tutaj jednak mam takie, które w miarę lubię. No średnio kolorystycznie, ale chociaż nie, no podoba mi się jednak. Nie, jednak mi się podobają, ale chyba mi się zmienia. Może ja wcześniej nie trafiłam po prostu, bo ja tak za bardzo <clears throat> nie lubiłam złota, żółci, pomarańczu. Może po prostu nie trafiałam na swoje takie odcienie, bo to mi się podoba. Fajne letnie makijaże można tą paletką zrobić. Oj, dużo. No, wiem. Jak to dobrze, że mi mąż zauważył tą paletkę, bo już jestem zachwycona. A teraz weźmiemy tą zieleń. I już od razu palcem mówię, że bo konsystencja pod palcem jest taka sama, jednej, drugiej. I uwaga. O, czy wy to widzicie? Ja pierdzielę.
No piękne. Ta zieleń to jest moja zieleń. Ja takie uwielbiam. W letnich makijażach takie zielenie. Okej, dolna powieka. No to teraz by wychodziło, że musiałabym ten spróbować. A któryś jeszcze nie próbowała? Moment. No, oj, przepraszam bardzo. Dobra, to próbujemy ten, najwyżej przyciemnimy jakimś innym fioletem. Ale teraz od wewnętrznej części jadę. No nie, ten cień akurat nie powala. Kompletnie praktycznie go nie widać. Leciusieńko. Nie no, słabizna. Ale nie mówię, że będzie zły, bo jeżeli będę chciała na przykład jakiś inny cień, to ten fajnie mogę od góry rozetrzeć na przykład. Chociaż tutaj akurat w tej paletce to nie będzie potrzebne. Nie, no muszę jakiś inny użyć. Użyję ten. No, teraz od razu lepiej. Ja wiem, że to na razie <laughs> wygląda dziwacznie, ale zaraz wykończę. Dobra, zrobię kreskę, pomaluję rzęsy, wracam do Was. Gotowe? Teraz został nam tylko wewnętrzny kącik. No to jeżeli mamy brać z tej paletki, no to moim zdaniem jedynie to się nadaje. O, bardzo mi się podoba ta zieleń. To jest taki ni to żółty, ni to zielony właściwie. Tak jak ten jest ni to żółty, ni to pomarańczowy. Tu troszeczkę zajadę, nie tylko w kącik, a tutaj to będzie też tak bardziej płynnie, przejściowo. O. I teraz, moi drodzy, jak Wam się podoba paletka? Jak Wam się podobają makijaże? Który według Was jest ładniejszy? Powiem Wam, że jestem sama zaskoczona, ale chyba te oko, które jest w pomarańczach, czyli w czymś, co ja z reguły się nie maluję w takich kolorach, to mi się chyba bardziej podoba. To też jest ładne, Ale to chyba takie bardziej wygląda. No fakt, tutaj są fiolety plus zieleń, to ma mniejszą możliwość takiego płynnego przejścia. Tu wszystko jest w jednej, można powiedzieć, tonacji od żółtego do pomarańczowego, takiego podchodzącego pod róż. Jest łatwiej taki ładny gradient zastosować. To jest akurat no, plus takiej kolorystyki. Tutaj by musiał być przy tym delikatny różyk, to wtedy by ładniej to może wyglądało. Ale z kolei no podoba mi się to. Jedyny minus, jaki widzę w tej paletce, to tak szczerze mówiąc, brakuje mi takiego jeszcze jednego ciemniejszego koloru. Bo tu w palecie ten wygląda na dosyć ciemny. Ale na oku, no to on jest tutaj. To nie jest już aż takie ciemne. Jest jaśniejsze. Ogólnie te cienie są jaśniejsze, te matowe, są jaśniejsze na powiece niż w palecie, ale tak jak mówiłam w czasie malowania, elegancko się rozcierają, przechodzą przez siebie, nie ma dziur, no praca z nimi jest rewelacja. I moment. To jest paletka, którą ostatnio Lovely też wypuściło. Pastel. Fakt, pastele ciężej jest zrobić. Jest fajna, ale tylko nie urywa. Powiem szczerze, wiecie co? Tak szczerze mówiąc, ja zrobiłam wtedy ten makijaż. Może użyłam jeszcze ze dwa razy tych dwóch kolorów. No tylko tych dwóch. I już później nie korzystałam z tej paletki jakoś. Jakoś mnie do niej nie ciągnie. Mimo tego, że no, kolory są fajne. A ta to będzie coś, to będzie mój chyba hicior na lato. No, to będzie, oj, mam jakąś kropeczkę. To będzie mój hicior. Mała, fajna, poręczna, niedroga. Przypominam, 26,99. Serdecznie polecam. Naprawdę serdecznie polecam. Nawet ktoś, kto jest laikiem makijażowym, poradzi sobie z rozcieraniem tych cieni. Ja nie miałam w ogóle problemu. Widzieliście? Pyk, pyk i zrobione. Bardzo dziękuję za obejrzenie mojego filmiku, o ile go obejrzeliście do końca. Pa, pa!